Hej, Robert mnie opuścił trochę dzisiaj. Ale to z uwagi na kontuzję ręki.
Jest tam.
Jest na kanapie. Ale dzisiaj zrobimy sezonowe danie, ponieważ jeszcze są czereśnie. To zrobimy kaczkę w czereśniowym sosie.
Robert, no jak już się pojawiłeś.
A do tego podamy Spätburgundera z Badenii od Weingut Ziereisen, czyli jednego z naszych ulubionych producentów z tamtych regionów, producenta, którego chcemy odwiedzić zresztą za kilka tygodni. Świetne Spätburgundery, świetne białe wina, generalnie jeden z najlepszych producentów z Badenii. Bardzo go polecamy. No i zaraz zobaczymy, jak to wszystko wypadnie razem.
No więc mamy już tutaj Granny Smith jabłko, które się smażyło, tak karmelizowało naprawdę na maśle z cukrem pudrem. Teraz dodaliśmy super fantastyczne grillowane czereśnie. Dodajemy trochę cynamonu.
W międzyczasie otworzyliśmy wino.
I dajemy szansę temu się spokojnie zredukować, spokojnie się tutaj rozgotować tym owocom. Potrzebuję to chwilę czasu, zmniejszamy ogień i może Robert opowie coś o tym winie, ponieważ jak ja spróbowałem tego szpata, to jest naprawdę super owocowy, super fantastyczny. Opowiedz, bo masz z tym fajną historię.
Winnica, no, tak naprawdę producent Ziereisen, czyli jesteśmy na samym południu Badenii, w miejscu takiego trójkąta, gdzie granice Niemiec stykają się z granicami Francji i Szwajcarii. Producent, który nie ma ambicji być w stowarzyszeniu VDP, czyli takich najbardziej prestiżowych producentów niemieckich, on uważa, że wystarczy butelkowanie tego wina jako wino badeńskie, regionalne. Jeden z naszych, tak jak już wcześniej mówiłem, ulubionych producentów z Badenii. To, co jego w winach jest super, to jest to, że one mają mega soczysty owoc. Praktycznie, jeżeli Badenia to są jeden z cieplejszych regionów Niemiec, gdzie wina są dosyć beczkowe, dosyć mocno zbudowane, to tutaj jest praktycznie na drugim biegunie charakterystyki. Tu jest dużo wiśni, jakieś takie nawet żurawiny.
Właśnie to była pierwsza rzecz, która mnie tknęła, jak spróbowałem to wino, jak rozlałeś. To był ten owoc, tak? To w ogóle nawet nie zapytałem, to nie smakował na taki typowy szpat, tak? Taki z takim dymnym, cięższym owocem, tak?
Tak.
Takim macerowaną maliną jakąś taką, nie? Tylko wjazd owocowy taki jest, nie?
To jest dużo owocu, dużo świeżości, tak.
No.
Słuchajcie, więc mamy tak, że mamy ten sos, nam się redukuje tutaj, będziemy go potem blendować, tak jak mówiłem. Tutaj mamy eleganckie czereśnie, takie duże, które mamy z masłem czerwonym winem i cukrem pudrą, one sobie tam się karmelizują fajnie. A tutaj mamy piersi kaczki. I to jest taki trik, który chcę wam sprzedać. Który się nauczyłem wiele lat temu i sprzedałem to wielu osobom i nikt nie może w to uwierzyć na początku, ale potem to gdzieś tam kupuje. Normalnie jest tak, klasycznie, że powinniśmy posmażyć piersi kaczkę od strony skóry i potem wsadzić do piekarnika, tak? Czyli 4 minuty smażymy od strony skóry, o 6, 10, 180 stopni smażymy na taki pink, pink plus. Ale jeżeli nie chcemy rozgrzewać piekarnika, i ja bardzo często tego nie chcę robić, to stosuję taki trik, że smażę od strony skóry około, teraz w zależności jak wy lubicie wysmażoną kaczkę, smażę od strony skóry najpierw na mocnym ogniu, potem na mniejszym, około 12-16 minut od strony skóry, która jest gruba, zrumieni się i przechodzi wolniej ciepło, a potem odwracam tylko na drugą stronę i minutkę zamykam ją od drugiej strony. Nie ma wtopy, zawsze super, to działa.
I co, Wojtek?
Topowy jest. Marta, ale blendowałaś to fantastycznie.
Zblendowałam.
Jest super. Ma dobry balans między kwasowością tego sosu, jak można tak powiedzieć, przy winie. A teraz tutaj smażę bataty na tłuszczu z kaczki.
Bataty. Mhm.
O.
Plus trochę jeszcze oliwy dolałem, żeby było tego tłuszczu więcej. Bataty nie potrzebują tak dużo smażenia jak ziemniaki, one bardzo szybko dochodzą.
No.
Taki następny trik, który ja zawsze stosuję i generalnie polecam mocno.
Mhm.
Jak jeżeli mamy steka albo kaczkę, tak jak tutaj, i ona po leżakowaniu wypuszcza swój sok, widzicie? Ona jest juicy, tak? Będziemy ją kroić. To ja mam taki trik, że ten cały sok to jest najlepszy smak z tego mięsa. To jest top. To jest wszystko, co się wydzieliło. To my, co zrobimy teraz?
Przelejemy to wszystko, co się tutaj wydarzyło, do sosu, który będziemy podawać do dania.
Zobaczcie nam, że już konsumujemy, ale było takie mega, <laughs> że nie mogliśmy się powstrzymać. No to chłopaki, powiedzcie coś na temat wina i naszego połączenia z kaczką.
Moim zdaniem bardzo fajnie, aczkolwiek ciut jeszcze więcej owocu mogłoby być. Jakbyśmy poszli gdzieś tam na południe, bardziej północne Włochy, może te klimaty?
Wydaje mi się, że masz rację, że rzeczywiście jest fajnie i nam to pasuje, ale takie śliweczki może można by trochę było dołożyć jeszcze takiego słodszego, może troszeczkę owocu, nie?
Tak. Wydaje mi się, że te takie przyprawy, które są w tym sosie, ten cynamon, to wymagają trochę takiego cieplejszego jeszcze wina, takiego bardziej właśnie idącego w stronę śliwek, przypraw.
Z większym ciałem trochę, nie?
Tak.
Troszeczkę, nie? Takim...
Ale jest tak 8 na 10.
To nie, to nam się udało. Tak, 8 na 10 jest super, ale taką, tak jak powiedziałeś, albo ty pierwszy powiedziałeś to, nie ja. Valpolicella Superiore, może Ripasso,
Tak.
ale takie umiarkowana, fajna śliwka, lekko słodka. Fajnie by tutaj poszła, ale to super!
Ale i tak, ten SPÄTBURGUNDER jest naprawdę dobrym wyborem.
Teraz mnie zrozumiecie, jakie ciężkie jest życie z tymi dwoma perfekcjonistami.
No, trzeba dążyć do doskonałości.
Zdrówko,
Pozdrawiamy!
Cheers.
hej!
Hej.